Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Maj się zaczął, wreszcie jest ciepło, wreszcie jesteśmy bez kurtek i pomyślałam sobie, nie było wideo i o tym, jakie prace wykonać w maju. Także dzisiaj o tym będzie. Zapraszam. Nie wiem jak Wy, ale w maju nie mogę się doczekać poranka, kawa, idę po ogrodzie i patrzę, co po kolei rozkwita. Każdy dzień wiąże się z tym, że rozkwitają nowe kwiaty, pojawiają się nowe pączki, pojawiają się nowe liście i ja po prostu idę i chłonę, bo wiem, jak szybko te dni uciekają i zawsze mi się wydaje, że ta wiosna przelatuje w takim tempie, bo raz, że pracujemy, cały czas coś robimy i trzeba znaleźć tę chwilę, żeby pochylić się nad tym, co w ogrodzie się dzieje. Ale dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, jakie prace wykonać w maju. 15 maja jest taka umowna data, po której w Polsce nie zdarzają się przymrozki. Aktualnie patrząc na prognozę, można stwierdzić, że już mamy ten czas i prawdopodobnie nie będzie w tym roku zimnych ogrodników, ale ci, którzy ryzykują i wsadzają rośliny nieodporne na przymrozki do ziemi, robią taki, wiecie, ryzyk fizyk, może się ten przymrozek zdarzyć. Natomiast jeżeli już przejdzie ten 15, załóżmy, że jesteście bezpieczni, chcecie być bezpieczni, po 15 do ziemi możemy wsadzać prawie wszystkie rośliny, w szczególności jeżeli ten tydzień, tak jak teraz, 18-20 stopni, ziemia się niesamowicie ogrzeje. Wszystkie nasze rośliny, które zostały zahartowane, możemy wsadzać do ziemi. Ja codziennie z mojej szklarni wyciągam kolejne rośliny, które tam były w tych wszystkich multidoniczkach i wsadzam powoli i do ogrodu z kwiatami ciętymi i dosadzam na rabaty. Ciągle jeszcze nie wysiałam cyni i amarantusów, bo to są rośliny, którymi ja chcę się cieszyć w późniejszej części lata. Aktualnie mam naprawdę bardzo dużo tych roślin, czyli takich odpornych na przymrozki, czyli hardy annuals. Już prawie wszystkie mam w ziemi. Natomiast potem właśnie będzie czas kosmosów, będzie czas potem cyni, potem amarantusów, dalii. Natomiast ja nie chcę tego przyspieszać. Jeżeli nie macie tak dużo kwiatów w ogrodzie, to rzeczywiście warto czasami wysiać je wcześniej. Natomiast ja chcę na spokojnie tymi cyniami cieszyć się wtedy, kiedy te wszystkie moje właśnie jednoroczne odporne na przymrozki już przekwitną, będę je usuwać i wtedy wszystko sobie obsadzę cyniami. Jak tylko usunę wszystko ze szklarni, to szklarnia zostanie oddana we władanie pomidorów i papryk i ogórków. Te wszystkie rośliny oczywiście były w domu pod lampami, teraz już się hartują na zewnątrz i przenoszę je powoli do szklarni. Ale dla mnie jest ważne to, że ja muszę to najpierw wszystko powsadzać do ziemi i potem już będę przygotowywać szklarnię, wymyję ją jeszcze z brzozy I potem już wymienię całą tę ziemię, która była z zeszłego roku i posadzę wszystkie właśnie pomidory i papryki. Część w tym roku planuję w mojej nowej szklarni, tam będą papryki. Część będzie oczywiście papryk, tak jak w zeszłym roku, razem z pomidorami, a potem ostatnio pytaliście, widzę u Ciebie foliak, czy on tam zawsze był? On był zawsze, to był pierwszy foliak, który mieliśmy zamiast naszej szklarni i on jest tak z tyłu, nie dostaje aż tak dużo światła, natomiast tam bardzo często mam właśnie ogórki i część już takich pomidorów, które też owocują, też dostają sporo światła. Jakie jeszcze prace można wykonać w ogrodzie? Stoję na trawniku i aż dzisiaj sprawdziłam, kiedy ja go nawoziłam. Nawoziłam go jeszcze pod koniec marca, także aktualnie wybija jakieś 5-6 tygodni od ostatniego nawożenia i też obserwuję trawnik. On ciągle jeszcze jest soczyście zielony, pięknie wygląda, dość późno zrobiło się ciepło, dość późno się zazielenił, także już w najbliższych dniach będę wykonywać kolejne nawożenie i będę w tym roku wykonywać odchwaszczanie. U mnie problem główny na trawniku, oczywiście to nie tylko jest tak, że mam jeden typ chwastów, ale mam jaskier rozłogowy, którego ja czule nazywam pietruszką. Jest to taki typ chwasta, który rozrasta się kłączami, nie da się go niestety wypielić i on zawładnął nam większością trawnika. W tym roku mamy naprawdę go bardzo dużo, także będę na niego wykonywać oprysk w najbliższych dniach. Musi być po prostu powyżej 15 stopni. Co chwilę dostaję od Was na Instagramie wiadomości, czy mogę jeszcze, nie zdążyłam. I przychodzą pytania, czy można jeszcze zrobić wertykulację. Pytanie, jak wygląda trawnik. Jeżeli wygląda tak jak mój, jest pięknie zielony, ja bym się zastanowiła nad tym, czy tę wertykulację teraz robić, bo on będzie przez jakiś czas wyglądał marnie. Oczywiście zrobić zawsze możecie, tylko po prostu prawdopodobnie chcecie z tego trawnika korzystać. Po wertykulacji czeka Was jakieś 2, 3, nawet 4 tygodnie tego, że nie będzie wyglądał najlepiej. Potem przychodzą pytania, czy mogę jeszcze przyciąć, bo nie zdążyłam. Słuchajcie, to tak naprawdę musicie ocenić. My ciągle nie przycięliśmy jeszcze tuj i cisów i to jest przed nami, też będziemy Wam to nagrywać. Jeżeli z czymś nie zdążyliście, zróbcie albo nie róbcie i zobaczcie, jakie będą efekty. Natomiast ja bym się tak jakoś strasznie nie stresowała tym, jeżeli widzicie na przykład z różami. Ja je oczywiście przycinam wiosną, ale potem obserwuję, jak te róże wyglądają i potem okazuje się, że jeden pęd, który wyglądał na żywy, miał fatalne przywodzenie. Liście na nim mają fatalny kolor, widać, że on jest taki coraz bardziej zeschnięty. Też przychodzę teraz, usuwam te pędy, które moim zdaniem nie rokują i docinam, jeżeli coś z cięciem wyszło nie tak. Także jeżeli macie róże i jeszcze ich nie przycięliście, moim zdaniem możecie to zrobić. Jedyne co, to troszeczkę opóźnicie kwitnienie. Z tematów mniej przyjemnych, bo tak patrzę sobie na moją rabatę i widzę mrówki, <laughs> widzę chwasty. I w sumie powinniśmy sobie o tym powiedzieć. Maj będzie tym miesiącem, kiedy szkodniki zaczną atakować. Po pierwsze, przeglądajcie codziennie swoje rośliny, czy widzicie na nich przede wszystkim mszyce. Powoli się zaczynają, dostaję od Was sporo wiadomości, że mszyca już grasuje. U nas są naprawdę na razie pojedyncze sztuki, które na początek, jeżeli widzę ich trochę, to albo miażdżę je w palcach, albo z Traktuję je silnym strumieniem wody. Kiedy robi się coraz gorzej, to na początek wchodzę z opryskiem ekologicznym. Możecie to zobaczyć w wideo o mszycach i albo robię własną mieszankę, którą stosuję. W wideo poprzednich pokazywałam Wam dwa typy mieszanki z mydłem ogrodniczym, z pokrzywą, z czosnkiem, a druga była z octem, także możecie spróbować takich domowych sposobów. To są świetne sposoby, jeżeli tej mszycy jest naprawdę niedużo. Są też dedykowane środki do mszyc, które wrzucę Wam dzisiaj w opisie, które możecie użyć i to są środki ekologiczne. A jeżeli atak mszyc jest naprawdę koszmarny, wtedy możecie przejść do środków chemicznych. Natomiast środki chemiczne, jak wiadomo, nie są bezpieczne dla pszczół, także jeżeli już macie jakiś taki masakryczny atak, możecie to zrobić, ale pamiętajcie o tym, żeby takie opryski robić po wieczornym oblocie pszczół. Takie środki z reguły działają systemicznie, czyli chronią Waszą roślinę na dłuższy czas. Czyli na przykład, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie i wiecie, że w tym czasie nie będziecie w stanie ochronić Waszych roślin, możecie taki środek zastosować. Ale zawsze polecam Wam najpierw spróbować metod dużo bardziej łagodnych i bezpiecznych dla naszych skrzydlatych przyjaciół, a do chemii naprawdę w ostateczności. Chciałam Wam donieść, że odnoszę sukces w temacie ślimakowym. Opowiadałam Wam, że już wczesną wiosną w tym roku chciałam zaatakować, rozsypywałam środek ten, który jest bezpieczny dla dzikich zwierząt, pełzakol. Rozsypuję go po obrzeżach mojej działki, pokazywałam Wam to ostatnio w wideo i zdecydowanie widzę, że ślimaków jest minimalna ilość i widzę, że są tylko suche skorupki, także <laughs> chociaż jeden sukces na razie nie mam mszycy, natomiast mam plagę mrówek. Bardzo chciałam się Was zapytać. Stosowałam w tym roku dwa środki na mrówki, ale mam wrażenie, że one mi niestety nie pomagają. Może ktoś z Was stosował środki i działają. Ja opowiadałam Wam o tym, że w zeszłym roku straciłam kilka roślin. Mrówki dosłownie jak wchodzę na rabaty, obłażą mi nogi i tam są jedne wielkie mrowiska. Przez wiele lat żyliśmy sobie spokojnie obok i nic złego się nie działo. Natomiast w ostatnich 2 czy 3 latach mamy naprawdę plagę mrówek. No i niestety tracę rośliny, a to jest ogromna szkoda, kiedy mam na przykład kilkuletnią różę, która po prostu usycha, bo pod spodem jest jedno wielkie mrowisko. Ten sam problem w zeszłym roku mieliśmy w pojemnikach. W każdej z donic było jedno wielkie mrowisko. I gdzie ich nie postawiłam, na żwirze znalazły sobie i zrobiły sobie tam domek. Także tutaj czekam na Wasze polecenia. Piszcie koniecznie w komentarzach, jakie środki na mrówki Wam się sprawdziły. Kolejny temat w majowym ogrodzie to temat chwastów. Pielenie jest to czynność, której tak naprawdę głęboko nie znoszę, <laughs> nie cierpię tego robić, ale wiem, że w majowym ogrodzie pieleniem trzeba się zająć jako priorytetem, ponieważ chwasty są przystosowane do życia w naszych ogrodach dużo lepiej niż rośliny ozdobne. Nie potrzebują tak dużo wody, rozrastają się bardzo szybko, tworzą duże bryły korzeniowe i zaczynają zabierać składniki odżywcze naszym roślinom ozdobnym, zaczynają zabierać im wodę. Bardzo szybko się rozrastają i te nasze rośliny na tym cierpią.
Także ja wiem, że w maju trzeba bardzo dużo przejść kilometrów na czworakach i pielić, póki są małe, bo jeżeli uda nam się teraz zatrzymać ten wybuch tych wszystkich chwastów, to będzie dużo lepiej dla naszych roślin i będziemy mieć dużo mniej pracy później w sezonie. Kolejny temat to podpieranie roślin. Ja zrobiłam o tym osobne wideo, 5 trików, jakie warto znać w ogrodzie i tam pokazuję, jak podpieram moje rośliny. Pamiętajcie o tym, że duża część bylin teraz pięknie rośnie, to są piękne kępy, ale im bardziej będą szły w górę, tak samo z częścią roślin dwuletnich czy jednorocznych, one będą nam się wywracały. Jeżeli teraz stworzymy im dobre podpory, to one będą trzymały się dużo bardziej prosto. Ja tam pokazywałam Wam moje patenty na to, jak rośliny możecie otaczać różnego rodzaju gorsetami, jak możecie stworzyć z tyczek bambusowych takie też gorsety, stosując sznurek, czy takie gumowe sznurki. Dużo lepiej te rośliny będą Wam wyglądały w ogrodzie, bo bardzo często potem pytacie się, jak to jest, że u Ciebie to się nie wywraca. Tam jest dużo pracy włożone w to, żeby te rośliny właśnie stały sztywno, miały swoje podpórki. One gdzieś tam w tym gąszczu liści nikną, natomiast rośliny w ogrodzie wyglądają dużo piękniej. To samo dotyczy się róż i powojników, w szczególności róż pnących. Pamiętajcie o tym, aby Wasze róże pnące też dowiązywać do podpór. To samo z powojnikami. Powojniki rosną niesamowicie szybko. Ja mam wrażenie, że wychodzę każdego dnia do ogrodu i po prostu pum, pum, 20, 30, 40 centymetrów i zaczynają nam się odchylać od podpór. Wtedy właśnie biorę ten mój albo gumowy sznurek, czy ten sznurek taki klasyczny, jutowy i dowiązuję je do podpór. W przypadku obelisku właśnie stosuję jutowy sznurek, w przypadku mojej ścianki sznurek gumowy, który jest czarny, żeby nie było go widać. I co chwilę przychodzę i powojniki też prowadzę w taki sposób, jak ja chcę, żeby one rosły, a nie tak, jak im się podoba. Jeżeli mam jakąś podporę, to zaczynam obwiązywać wokół tej podpory, żeby wszystko było pokryte pędami, a potem pięknie pokryje się kwiatami. Kolejne zadanie to usuwanie przekwitniętych kwiatów roślin cebulowych. Pokażę Wam to w innej części ogrodu. Jesteśmy na rabacie, na której wielokrotnie oglądaliście, jak pięknie wyglądały hiacynty. Hiacynty już przekwitły, ale cieszyły w tym roku wyjątkowo długo, dlatego że było tak chłodno. Po kwitnieniu każdej rośliny cebulowej usuwam kwiaty, dlatego żeby roślina była w stanie zbierać energię, którą przez fotosyntezę liście zostawiamy je do czasu, aż uschną. Ta energia jest przekazywana do cebuli. Natomiast jeżeli zostawicie kwiaty, jakie by to nie były rośliny cebulowe, zabieracie bardzo dużo energii, która poszłaby do cebuli, natomiast ta cała energia pójdzie w produkcję nasion. Ucinając, nie męczymy tej naszej rośliny i wszystko idzie do cebuli. Dzięki temu rośliny bardzo często dobrze powtarzają kwitnienie w kolejnym roku. Jak możecie zobaczyć, u mnie hiacynty są podsadzone kocimiętkami. Kocimiętki bardzo fajnie zasłaniają mi te liście, kiedy one obsychają i nie wygląda to jakoś koszmarnie, ale patrząc już na kocimiętki, chciałam Wam powiedzieć też o tym, że możecie już na tym etapie, jeżeli Wasze kocimiętki są wielkości takich jak moje, ściąć je o 1/3, albo całość, albo część, żeby zrobić to, co nazywamy Chelsea chop. Ja o tym zrobiłam wideo właśnie w 5 trikach. Możecie zobaczyć, Po co się taki Chelsea chop robi, ale generalnie chodzi nam o to, aby albo przedłużyć kwitnienie, albo je trochę opóźnić, ale też przeciwdziałamy temu, żeby kocimiętka nam się wykładała. Ona bardzo często, wiecie, tak się rozkłada i ma po środku taką dziurę. Przy Chelsea chop bardzo często się to nie dzieje. Jak już tutaj jesteśmy, słuchajcie, pokażę Wam, jak wyglądają moje tulipany Purissima, bo one zaraz przekwitną. Tutaj możecie zobaczyć tulipany Purissima. Dosadziliśmy tutaj jesienią z Michałem sporo. Tu chyba tę część akurat Michał sadził, ja sadziłam tamtą, także sadziliśmy we dwójkę. Pięknie. Michała kwitną najlepiej. Wszystkie prawie te, które ja sadziłam, nornica zeżarła, także Michał powinien sadzić wszystkie w przyszłym roku, bo jego wyszły fantastyczne. Purissima jest przepięknym tulipanem, bardzo wcześnie kwitnącym. Tutaj jest taka część troszeczkę bardziej zacieniona, więc on zakwitł trochę później niż ten na rabacie przy magnolii. Piękne połączenie razem z brunerami Jack Frost, które kwitną na niebiesko. Przepięknie to wygląda. Przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że na kanale w przyszłym tygodniu pojawi się wideo, w którym rozmawiamy z osobami, które zajmują się tym, żeby te nasze tulipany wyhodować. Byliśmy już u Lindy z Farm Flower Farm na polach tulipanowych w Holandii i rozmawiałam z nią o tym, co zrobić, żeby tulipany kwitły jak najlepiej. To jest bardzo ciekawa rozmowa, jest po angielsku, ale będzie przetłumaczona. Także mam nadzieję, że zobaczycie. Ona mówi, w jakiej glebie najlepiej tulipany rosną, co robić, żeby fantastycznie powtarzały i ogólnie opowiada o tym, jak tulipany są hodowane właśnie u nich. Ja generalnie muszę zrobić takie osobne wideo, w którym pokażę Wam ogród, jak wygląda teraz w tulipanowym raju, chociaż nie jest takim rajem, jak się spodziewałam, ponieważ straciliśmy ogromną ilość tulipanów w trakcie powodzi. Cały łan poszedł nam, został zatopiony i te cebule wygniły i do tego walka z nornicą. Ja nie wiem, ja chyba poddaję się i powiem, że ona wygrała, ponieważ uszkodziła nam takie ilości cebul w tym roku, jakaś wyjątkowo zacięta albo cała rodzina zacięta, która kocha tulipany. Myślę, że straciliśmy kilkaset tulipanów, niestety. Także cały czas zastanawiam się, co zrobić w przyszłym roku, żeby tego problemu nie było. Zobaczymy. No ale oczywiście ciągle tych tulipanów jest tutaj ponad 1000 w ogrodzie, także fantastycznie to wygląda, chociaż po tym Keukenhof <laughs> przyznam się Wam szczerze, że mam wrażenie, że prawie w ogóle ich nie ma. Tam po prostu były takie łany. Jeżeli nie widzieliście jeszcze naszego wideo z wizyty w Keukenhof w Holandii, w największym ogrodzie z roślinami cebulowymi, to koniecznie zobaczcie. Będzie to chyba jedno z moich ulubionych wideo w tym roku na kanale. Pokażę Wam jeszcze tulipany przy bukszpanach, bo tak super wyglądają. Tulipany na tej rabacie powtórzyły fantastycznie. Naprawdę jest, wydaje mi się, że jest podobna ilość jak w zeszłym roku. Chyba nie ma tylko mentonów. Ja z mentonami, które uwielbiam, jest to jeden z moich ulubionych tulipanów. Niestety u mnie fatalnie zawsze powtarzał, w którym nie miałam go miejscu, w kolejnym roku w ogóle się nie pojawiał. Ale tak to z tulipanami jest. Bardzo często się o to pytacie, czy tulipany będą w takiej samej ilości w kolejnym roku. Moim zdaniem w drugim roku czasami niektóre odmiany, jest ich nawet może być więcej niż w poprzednim, ale w trzecim, czwartym roku niestety nie ma tak dobrze, one powoli zanikają.
Jest bardzo niedużo odmian, które powtarzają. Tak naprawdę te najstarsze odmiany, takie klasyczne, czerwone, Darwina, zdarzy się, że będą Wam kwitły w ogrodzie nawet 30 lat. Natomiast w większości te takie ciekawe odmiany 2-3 lata i koniec. Trzeba sadzić na nowo. A niestety ta rabata, na której je sadzicie, powinna odpocząć. Nawet 3 do 4 lat nie powinno tam być tulipanów, albo powinno się całkowicie wymienić ziemię. Także nie jest to łatwe. Natomiast ta rabata cieszy, nornica tutaj nie dotarła i kolor wygląda ciągle fantastycznie. Zabiorę Was jeszcze na jedną rabatę i pokażę Wam, jak wyglądają narcyzy. Jeżeli szukacie rośliny cebulowej, która będzie powtarzała bez problemu, to postawcie na narcyzy. Ja tutaj obsadziłam sobie całą rabatę pięknymi narcyzami z Fam Flower Farm jesienią. Wyglądają po prostu przepięknie, są trzy odmiany i one powtarzają bez problemu. Właśnie nie są takie jak tulipany, tylko raczej jest ich coraz więcej, więcej, pięknie się naturalizują, czyli perenializują, co oznacza, że tworzą coraz więcej tych cebul przybyszowych i można je po prostu co kilka lat rozsadzić, żeby miały więcej miejsca na kolejne, a tak to po prostu będą cieszyły nas kwiatami bez przerwy. Dzisiejsze wideo kończymy pod magnolią. Magnolia w tym roku nie zawiodła. Było najpiękniejsze kwitnienie od czasu, jak ją posadziliśmy. Troszeczkę miała przypalone płatki, ale była po prostu jedną wielką kulą różowych płatków. Fantastycznie, bardzo Wam dziękuję, bo wiem, że sporo osób trzymało za nią kciuki. Magnolia, dla przypomnienia, to Rustica Rubra, która ma 15 lat. Już o niej sporo nagrywaliśmy, możecie zobaczyć w poprzednich wideo. Natomiast dzisiaj kończymy. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorek o 9, w czwartek o 16 i w niedzielę o 9. Do zobaczenia w następnym odcinku.